Cześć, witam wszystkich, z tej strony Typek. Zapraszam Was do oglądnięcia drugiej części poradnika, w którym porównuję wszystkie bronie w Heroes and Generals. Na początek sorry, że tak długo to trwało, odkąd nagrałem pierwszą część do nagrania drugiej. No niestety w międzyczasie wyszedł Fallout, znaczy niestety, no bardzo fajna gierka, Fallout cztery i jeszcze oprócz tego wyszedł też Battlefront, więc troszeczkę się nimi zająłem, nagrywałem do nich gameplaya. Teraz już powinno być lepiej, bo zrobiłem sobie troszeczkę zapas, także postaram się teraz do Heroesów znowu troszeczkę tych poradników nagrać. I na początku chciałbym tylko wyjaśnić tym, którzy jeszcze nie oglądali pierwszej części tego poradnika porównania broni. Ja porównuję tutaj tylko i wyłącznie bronie dostępne na piechociarzu i wersje stokowe tych broni, czyli bez żadnych modyfikacji. Yy, dlatego że po prostu nie jestem w stanie sam tego wszystkiego nabić i sprawdzić. Yy, będę to również porównywał na podstawie statystyk tutaj dostępnych w menu, yy, bez, bez sprawdzenia ich w praktyce, także bierzcie pod uwagę, że to w praktyce może wyglądać inaczej. Yy, będę to robił w ten sposób właśnie dlatego, że, że mówię, po prostu nie jestem w stanie tego wszystkiego sam nabić. Gdybym chciał te wszystkie bronie w praktyce sprawdzić, no to musiałbym je i tak kupić, pobiegać z nimi trochę, postrzelać. Dodatkowo te modyfikacje, gdybym chciał też porównać, to po prostu musiałbym je wszystkie kupić, ponabijać, to jest kupa czasu do tego potrzebna, także po prostu no nie jestem w stanie tego zrobić, więc jeszcze raz mówię, tutaj będę porównywał na podstawie statystyk w menu, yy, bronie dostępne na piechociarzu, bo jest ich tam najwięcej, dodatkowo część przechodzi na pozostałe klasy i wersje stokowe, czyli bez modyfikacji. Także dzisiaj przelecimy sobie pistolety, pistolety maszynowe i karabiny maszynowe. W pierwszym odcinku, jeśli ktoś chce sobie zobaczyć, są karabiny samopowtarzalne i powtarzalne. Także zapraszam. Ok, zaczniemy sobie od pistoletów. Najpierw przelecimy te pistolety pierwszopoziomowe, czyli odblokowywane z piątego poziomu baretki taktyka. Żeby je otworzyć, będziecie musieli przejmować punkty kontrolne, żeby nabić tą właśnie baretkę taktyki. I co my tutaj mamy? Po stronie niemieckiej C dziewięćdziesiąt sześć, po stronie amerykańskiej Colt dziewiętnaście jedenaście i po stronie rosyjskiej T T trzydzieści trzy. Od razu na pierwszy rzut oka widać, że największą celność ma ten rosyjski T T trzydzieści trzy. Tutaj praktycznie moglibyście główkę od szpilki zestrzelić. No praktycznie nie ma on w ogóle odrzutu, ale oprócz tego ma niestety najmniejszy damage tych wszystkich pistoletów, łącznie z tymi drugopoziomowymi, które za chwilkę wam pokażę.
Jeśli chodzi o szybkostrzelność, biorąc pod uwagę te pierwszopoziomowe pistolety, które właśnie teraz pokazuję na ekranie, tutaj najlepszy jest rosyjski, na drugim miejscu plasuje się amerykański, na trzecim niemiecki. Największy damage jest na amerykańskim. Jeśli chodzi o pojemność magazynka, na pierwszym miejscu jest niemiecki C dziewięćdziesiąt sześć. No tylko mówię, no niestety ma on najgorszą celność, to ma rozrzut jak chińska armata, no ale coś za coś. Dodatkowo niemiecki ma jeszcze najszybsze przeładowanie, nieznacznie, ale jednak najszybsze. I wszystkie te pistolety zajmują po dwa punkty w wyposażeniu. Teraz jeśli chodzi o te drugopoziomowe pistolety, tutaj mają je tylko Niemcy i Amerykanie, co jest w zasadzie takim jakby dodatkowym bonusem, bo znaczy dla, dla Rosjan, ponieważ nie muszą oni tego drugiego pistoletu nabijać, oni sobie wbijają na piątym poziomie taktyki ten jeden pistolet jedyny i już do końca mogą z nim biegać, nie wiem, na jakimś czołgiście na przykład. No ale cóż, tak to już jest, Ruscy często jakieś takie dodatkowe, nie wiadomo z jakich powodów prezenty dostają. Co my tutaj mamy w tych drugopoziomowych pistoletach? Nie, po stronie niemieckiej P zero osiem Parabellum, po stronie amerykańskiej M dziewiętnaście siedemnaście Revolver. Jak to wygląda? Damage M dziewiętnaście siedemnaście Revolver, największy damage. Biorąc pod uwagę wszystkie te pistolety, tutaj jest największy damage. Jeśli chodzi o damage na Parabellum, jest ono, zajmuje ono drugie miejsce, biorąc pod uwagę wszystkie pistolety, które tutaj porównałem. Największa szybkostrzelność również po stronie tego niemieckiego Parabellum, biorąc pod uwagę wszystkie pistolety. Tak samo jest z szybkością przeładowania, również najkrótsza. No i pojemność magazynka osiem, tam żaden z tych pozostałych pistoletów nie miał więcej, jedynie dziesięć naboi było też na niemieckim pistolecie, pozostałe najwięcej miały osiem. Więc, aha, punkty wyposażenia również dwa, każdy z tych pistoletów. No i teraz gdybym miał tutaj wybrać zwycięzcę, pamiętacie, tam w pierwszym odcinku porównania broni był remis, wszyscy dostali po jednym punkcie, wszystkie nacje. Tak tutaj, ponieważ będziecie strzelać głównie na bardzo krótki dystans, to będzie chyba maks do trzydziestu metrów, nawet nie wiem czy aż tyle. Także tutaj najważniejszy będzie ten początkowy damage, ten do dwudziestu pięciu metrów. No i tutaj jeśli o to chodzi, wybrałbym jednak stronę niemiecką, ponieważ owszem, ten amerykański rewolwer ma większy damage, ale on ma najmniejszą szybkostrzelność, ma tylko sześć naboi w magazynku, no i ma najdłuższy czas przeładowania. A wy będziecie potrzebowali właśnie tej szybkostrzelności i no w miarę jakiejś sporej ilości amunicji, żeby jak najszybciej tego przeciwnika wykończyć, żeby nie dać mu okazji wystrzelić do was tam, nie wiem, kilku naboi z jakiejś pepeszki, czy z jakiegoś czegoś szybkostrzelnego, jakiegoś P M A, czy tam w ogóle jakiegoś machine guna. Także tutaj wybrałbym ten niemiecki pistolet Parabellum ze względu na jego damage, szybkostrzelność, szybkość przeładowania i pojemność magazynka.
No to podkręcamy troszeczkę tempo, przechodzimy do y, P M-ów, czyli do pistoletów maszynowych. Y, Po stronie niemieckiej mamy M P trzydzieści cztery, po stronie amerykańskiej M trzy Grease Gun, y, zwany tak żartobliwie smarownicą, zaraz wam powiem dlaczego. Y, I po stronie rosyjskiej P P D czterdzieści. To są y, pierwszopoziomowe P M-y, za chwilkę pokażę wam drugopoziomowe. Najpierw omówimy sobie y, tą część. M P trzydzieści cztery, w zasadzie wszystkie te karabiny mają zbliżony damage, no radziecki ma tutaj najmniejszy, ale za to yy, ma najwięcej naboi w magazynku. No i to, i to ma straszną przewagę, jeśli chodzi o, o ten magazynek. Ma dwukro-, ponad dwukrotnie więcej naboi w magazynku od amerykańskiego i prawie czterokrotnie więcej od niemieckiego. W niemieckim macie tylko dwadzieścia naboi w magazynku, w amerykańskim trzydzieści, w rosyjskim jest to aż siedemdziesiąt jeden. Yy, Przy czym tutaj przy rosyjskim jest największy rozrzut, no ale przy takiej ilości naboi w magazynku jesteście w stanie naprawdę zabić co najmniej z czterech graczy na jednym, bez konieczności przeładowania i to spokojnie. E, Jeśli chodzi o punkty wyposażenia, wszystkie zajmują tyle samo miejsca w ekwipunku, czyli sześć punktów. E, Jeśli chodzi o szybkość przeładowania, na pierwszym miejscu jest niemiecki karabin, na dru-, y, pf, o Boże, pistolet maszynowy. E, Na drugim miejscu jest, y, amerykański, no i wiadomo, z taką ilością naboi rosyjski musi być na ostatnim miejscu. E, Jeśli chodzi o szybkostrzelność, nie, to już mówiłem chyba, ale to tam M P trzydzieści cztery pierwsze miejsce, amerykański i rosyjski drugie miejsce, ex aequo po czterysta osiemdziesiąt naboi na minutę. E, Teraz jeszcze odnośnie tego Grease Guna M trzy. Dlaczego on był nazywany smarownicą? E, Z, ze względu na swoją konstrukcję. On po prostu swoim wyglądem przypominał smarownicę. No i tak był żartobliwie nazywany. Poza tym no, ta broń niestety nie była zbyt, y, dobra, nie była zbyt lubiana przez wojskowych, bo, y, no, był problem z magazynkiem. Magazynek był zamontowany z boku, y, często dostawał się do niego piach, nie był wystarczająco zabezpieczony, często się zacinał. Później nam wprowadzali jakieś modyfikacje, tam przykrywali jakąś taką plastikową obudową, y, od góry ten magazynek, no ale to i tak, y, no, nie było to zbyt dobre rozwiązanie. Y, Poza tym, jeśli chodzi o szybkostrzelność tego karabinu, y, przy... był on na, na, na tyle wolno strzelał, że pomimo braku selektora tego ognia, z, y, gdzie można zmieniać sobie z ciągłego na pojedynczy, pomimo braku tego selektora był on na tyle wolnostrzelny, że przy odro-, przy odrobinie wprawy można było z niego strzelać, y, ogniem pojedynczym. Także no, sami widzicie, że nie była to najlepsza broń.
Teraz drugopoziomowe pistolety maszynowe. Tutaj mamy po stronie niemieckiej M P czterdzieści, chyba jedna z, z najbardziej rozpoznawanych broni drugiej wojny światowej, nie licząc M G czterdzieści. Potem na amerykańsk-, po amerykańskiej stronie mamy Thompsona M jeden A jeden, po stronie rosyjskiej P P S czterdzieści jeden i P P S czterdzieści trzy. Tutaj po stronie rosyjskiej są dw-, są dwa P M jeszcze do wbicia. I teraz zobaczmy, jak to wygląda staty-, ze statystykami. Jeśli chodzi o damage, P P S czterdzieści trzy na pierwszym miejscu, M P czterdzieści na drugim. Jeśli chodzi o celność, niemiecki karabin, znaczy pistolet maszynowy jest na pierwszym miejscu. Najmniej go podrzuca, najmniejszy rozrzut, miejsca w ekwipunku również wszystkie po sześć. Szybkostrzelność M P czterdzieści pięćset pięćdziesiąt trzy, amerykański Thompson sześćset i rosy-, rosyjskie sześćset pięćdziesiąt cztery i pięćset pięćdziesiąt trzy. Czyli ten rosyjski P P S A, największa szybkostrzelność, znowu siedemdziesiąt jeden naboi w magazynku, także przy tym połączeniu, przy tej szybkostrzelności i ilości mag-, pocisków w magazynku to jest po prostu totalna kosiarka. Tutaj po prostu nie ma sobie równych. I jeśli chodzi o szybkość przeładowania, najlepiej tutaj plasuje się Thompson dwa przecinek dziewięć, później mamy P P S rosyjski trzy sekundy, następnie M P czterdzieści trzy przecinek dwa i Thompson, nie, no nie Thompson, tylko P P S cztery przecinek trzy. No ale tutaj mówię, ilość naboi w magazynku to po prostu musi tyle czasu przeładowywać, to musi trochę zająć. No i cóż tutaj można powiedzieć, gdybym miał wybierać, no tutaj bym wybrał chyba jednak tego rosyjskiego, tą rosyjską P P Szkę, ze względu właśnie na tą szybkostrzelność i pojemność magazynka. No ten P P S też całkiem dobrze wygląda ze względu na ten swój damage. No jednak tak szybkostrzelna broń i, i z takim damage'em musi mocno karać, ale ja chyba jednak i tak wolałbym, lepiej bym się czuł, mając te siedemdziesiąt naboi w magazynku, także tutaj wybrałbym jednak P P Szkę. Także mamy punkt dla Rosjan. Okej, na koniec zostały nam karabiny maszynowe, czyli zabawki dla dużych chłopców.
I mamy tutaj po stronie niemieckiej M G trzydzieści cztery, czyli dziadka M G czterdzieści dwa. Właśnie tam w poprzedniej części powiedziałem chyba, mówiąc o tym M P czterdzieści, powiedziałem, że również M G czterdzieści. Oczywiście to była pomyłka, chodziło mi o M G czterdzieści dwa, sorry. Yy, dobra, lecimy dalej. Po stronie amerykańskiej mamy M dziewiętnaście osiemnaście Bar i po stronie rosyjskiej D P dwadzieścia osiem. Tutaj po stronie rosyjskiej to będzie jedyny karabin maszynowy, jaki będzie dostępny. Yy, Amerykanie i Niemcy mają jeszcze, jeszcze po jednym do wbicia, ale najpierw sobie przejrzymy, co się tutaj dzieje, jeśli chodzi o statystyki. Yy, punkty wyposażenia, wszystkie karabiny maszynowe zajmują tyle samo miejsca w ekwipunku, czyli siedem, łącznie z tymi drugopoziomowymi. Yy, jeśli chodzi o szybkostrzelność, tutaj na pierwszym miejscu jest niemiecki i rosyjski. Amerykański Bar, yy, ma czterysta osiemdziesiąt pocisków na minutę, ale tutaj jeśli chodzi o Bara, to w zasadzie jak dla mnie ten karabin jest już na starcie skreślony, przez to, że ma tylko dwadzieścia naboi w magazynku. Jest to stanowczo za mało jak na karabin maszynowy, ponieważ no, przeznaczeniem karabinu maszynowego jest przyciśnięcie przeciwnika ogniem, tak? A mając dwadzieścia naboi w magazynku niestety no, nie spełni on swojej funkcji. Owszem, może to być, yy, może być wykorzystany jako yy, karabin ręczny po prostu, ale jednak dwadzieścia naboi to jest nadal zbyt mało, szczególnie jeśli ma to być karabin maszynowy. Yy, jeśli chodzi o damage, yy, tutaj jest wszystko bardzo podobnie, Bar ma największy, ale tylko na początku, później ten damage mu spada do najniższej wartości przy, przy długodystansowych strzałach. Yy, najlepiej tutaj się plasuje wówczas ten rosyjski, cały czas mówię o strzałach długodystansowych. Yy, tylko że przy rosyjskim najszybciej spada właśnie ten yy, stosunek yy, obrażeń do odległości. Tutaj już yy, poniżej dwustu pięćdziesięciu metrów, yy, to znaczy gdzieś tak dwieście czterdzieści na oko, dwieście, dwieście czterdzieści, dwieście trzydzieści metrów, w tym momencie już ten karabin D P dwadzieścia osiem ma najniższą wartość damage'a i taka wartość utrzymuje się do samego końca, gdzie przy niemieckim na przykład, y, ta minimalna wartość damage'a jest osiągana dopiero przy pięciuset metrach, czyli dwa razy dalej. Yy, także no tutaj chyba nie będzie niespodzianką, jeśli wybrałbym niemiecki karabin maszynowy. Już w ogóle przy tym M G czterdzieści dwa, co zaraz zobaczycie, to już kompletnie. Także jak dla mnie tutaj wygrywa niemiecki. Zobaczmy sobie teraz te... Aha, jeszcze naboje. No niemiecki ma najwięcej, pięćdziesiąt, y, Bar dwadzieścia totalna klapa, y, D P dwadzieścia osiem, czterdzieści siedem pocisków, y, w magazynku. Y, Teraz drugopoziomowe karabiny to mamy tylko niemiecki M G czterdzieści dwa i amerykański K, y, M dziewiętnaście dziewiętnaście.
E, zaczniemy sobie od tego amerykańskiego, bo o tym M G czterdzieści dwa wypadałoby coś więcej powiedzieć. E, tutaj M dziewiętnaście, jak widzicie, jest znowu, jeśli chodzi o damage, ma większy początkowy damage, ale również szybciej mu ten damage spada, szybciej jest osiągana ta wartość minimalna damage'a i jest ona niższa od M G czterdzieści dwa. E, jeśli chodzi o rozrzut, e, również M G czterdzieści dwa ma mniejszy od amerykańskiego. E, jeśli chodzi o pojemność magazynków, jest taka sama, po pięćdziesiąt naboi, ale jeśli popatrzymy sobie na szybkostrzelność, no to tutaj M G czterdzieści dwa po prostu miażdży wszystkich. Nie bez powodu był on nazywany piłą Hitlera. Został tak nazwany przez aliantów, ponieważ ten dźwięk wystrzeliwanych pocisków z M G czterdzieści dwa po prostu zlewał się w jedną całość. Strzelał on tak szybko, że nie było słychać przerw między poszczególnymi pociskami. Po prostu był to jeden ciągły dźwięk, brzmiał jak piła tarczowa, dlatego został nazwany piłą Hitlera. Yy, Ja tak sobie sprawdzałem troszeczkę statystyk, żeby tutaj wam coś ciekawego jeszcze powiedzieć na ten temat. Yy, Tutaj jest napisane, że ma on szybkostrzelność dziewięćset pocisków na minutę. Tam chyba po modyfikacjach jest tysiąc dwieście, bo yy, znalazłem właśnie informację, że na tym karabinie osiągnięto szybkostrzelność właśnie tysiąc dwieście pocisków na minutę, co w tamtych czasach było po prostu obłędem. Yy, jedyną wadą tego karabinu było to, że w takich warunkach bojowych trzeba było mu wymieniać lufę, która się po prostu przegrzewała co jakieś trzysta naboi wystrzelonych. Trzeba było mu tą lufę wymieniać, ale Niemcy po prostu doprowadzili to do takiej perfekcji, że nie było to problemem, ponieważ zrobili takie jakby powiedzmy segmentowe części tego karabinu, które można było bardzo szybko i łatwo pozamieniać. I także po, po nabraniu wprawy dosyć sprawnie im to szło. Eee, pięćdziesiąt naboi w magazynku, to już mówiłem. E, tutaj jeszcze wam powiem, że M G czterdzieści dwa był w zasadzie uznawany, znaczy jest uznawany za taki pierwowzór wszystkich obecnie stosowanych karabinów. Tam wiele rozwiązań, które zostały zastosowane w M G czterdzieści dwa, jest stosowanych do dzisiaj we współczesnych, we współczesnych karabinach maszynowych. E, a poza tym M G czterdzieści dwa oczywiście po pewnych modyfikacjach jest produkowany przez Niemcy do dzisiaj i używany w wojsku. E, oczywiście zmieniono w nim kaliber na amunicję natowską, e, czyli te siedem sześćdziesiąt dwa. E, no ale sami sobie możecie teraz zobaczyć, że karabin, który został wyprodukowany już ponad e, chyba sześćdziesiąt lat temu, jest stosowany do dzisiaj i to z dużym powodzeniem i rozwiązania w nim zastosowane są również wykorzystywane dzisiaj we współczesnych karabinach, więc ten karabin w czasach drugiej wojny światowej był po prostu, no to była śmierć po prostu. Jeśli coś takiego było rozstawione przed wami, to można było naprawdę narobić w gacie ze strachu, tym bardziej jeszcze słysząc ten dźwięk.
Także jeśli chodzi o karabiny maszynowe, to Niemcy definitywnie tutaj byliby moim wyborem. Także znowu punkcik dla Niemców. Okej, moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o porównanie broni. E, Ja wiem, że tam pewnie spora część graczy zaraz się rzuci na mnie, że e, co ja za głupoty gadam, przecież Ruscy są O P i tak dalej. Okej, ja się zgadzam, wszystko wiem, wiem jak to wygląda w trakcie bitwy, wiem, że Ruscy tymi swoimi pukawkami wymiatają, ale ja porównywałem tutaj wszystkie bronie. W każdej nacji wszystkie bronie, a nie tylko te, które są O P, że tak powiem. Ja rozumiem, że Ruscy mają te kilka pukawek, które naprawdę wymiatają, typu P P S H, typu P P S, typu P T R D, którego tutaj nie porównałem, bo nie było tego z czym porównać, ponieważ jest to unikatowa broń, którą mają tylko Ruscy. No i przez to, że te bronie są tak O P, po prostu większość tych ruskich graczy z tymi broniami gania. To nie jest tak, że oni mają wszystkie te bronie, znaczy moim zdaniem nie jest tak, że oni mają wszystkie bronie lepsze, wszystko mają lepsze. Po prostu mają kilka broni, które są naprawdę O P i tylko z nimi ganiają. To oczywiście nie zmienia faktu, że mają dużo łatwiej, bo po prostu biegają z tymi broniami, które mają przewagę nad resztą, ale porównując wszystkie bronie razem do kupy, to myślę, że tutaj, e, w, każda narodowość znajdzie coś, e, co jest lepsze niż u innych. I też, e, stąd może taki dziwny wynik tutaj u mnie na tym porównaniu. Po-, według mojego porównania wygrali Niemcy, ponieważ uzyskali w pierwszym odcinku jeden punkt, tak jak wszyscy, a w tym odcinku uzyskali dwa punkty. Rosjanie plasują się na drugim miejscu i Amerykanie na ostatnim. Ja tutaj też nie porównywałem granatów, nie porównywałem ładunków wybuchowych, nie porównywałem pojazdów. Jeśli chodzi, jak miałbym porównywać pojazdy, to podejrzewam, że na pewno przy lekkich pojazdach wygraliby Amerykanie, no bo ten ich Chaffee jest po prostu nie do rozjechania, jest nie do pokonania, jeśli ktoś ogarnięty na nim gra. Ale mówię, porównując wszystkie bronie, nie tylko T O P, jak dla mnie w tym porównaniu wygrali Niemcy, potem są Rosjanie, potem Amerykanie. Mam nadzieję, że wam troszeczkę pomogłem tutaj zdecydować, jeśli chodzi o wybór nacji. Yy, mam nadzieję, że porównanie wam się podobało. Także do usłyszenia w następnych odcinkach. Postaram się jak najszybciej coś przygotować. Następne chyba postaram się zrobić poradnik do spadochroniarza, bo długo go wbijałem, w końcu go już jak widzicie mam tutaj. Yy, Nawet już mam na nim ulepszoną broń, jeszcze nie na maksa, ale już tam te podstawowe ulepszenia są. Coś tam nim pograłem, więc niedługo postaram się zrobić poradnik jeszcze do spadochroniarza i w przyszłości zostanie jeszcze snajper. Także do usłyszenia, trzymajcie się i dużo fragów wam życzę. Cześć!